Sprawdźmy proszę pierwsze zadanie. Powinniście zapisać następujące ułamki. I sprawdzimy również zadanie trzecie, w którym należało zaznaczyć jedną piątą, dwie piąte, trzy piąte i cztery piąte prostokąta. Powinniśmy każdy z prostokątów podzielić na pięć równych części i zamalować kolejno jedną część, dwie części, trzy części i w ostatnim prostokącie cztery części. Przejdziemy teraz do zadania numer pięć ze strony siedemdziesiątej, w którym mamy przedstawionych sześć figur i mamy opisać, jaką część figury zamalowano. I tak na pierwszym, pierwszy rysunek to prostokąt podzielony na dwa, trzy, cztery, pięć, pięć razy dwa, dziesięć części, z czego jedna jest niezamalowana, czyli dziewięć jest zamalowanych. Jaką część figury zamalowano? dziewięć dziesiątych. W przykładzie B, na ile części podzielono figurę, na ile jednakowych części podzielono figurę? Na cztery. Dwie z nich są niebieskie, a dwie z nich są białe. Czyli na cztery wszystkie części, dwie są pomalowane na niebiesko, zatem dwie czwarte figury jest zamalowana. Kolejny przykład to figura, która została podzielona na osiem jednakowych części, osiem trójkątów. Cztery z nich są białe, a cztery z nich są, powiedzmy, lekko pomarańczowe. W związku z tym mamy cztery pomalowane na osiem wszystkich części, więc pomalowano cztery ósme figury. Przykłady D E F troszkę się różnią od tych poprzednich, ponieważ kwadrat został podzielony na kilka części, ale nierównych. Bo zobaczmy, tu jest duży kwadrat o boku długości czterech kratek, został podzielony na prostokąt oraz na dwa kwadraty o boku dwa. Ale ten prostokąt możemy sobie podzielić na dwie równe części i wtedy będzie idealnie widać, że jest to podział na cztery równe części. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedna pomalowana na cztery równe części, pomalowano jedną czwartą figury. Tu również możemy sobie coś dorysować, aby zobaczyć podział dużego kwadratu na identyczne części. Niektóre z nich są zielonymi trójkątami, niektóre są takie same, ale białe trójkąty. Tylko i mamy jeden kwadrat, ale jak sobie narysujemy jego przekątną, to mamy również podział dużego kwadratu na osiem identycznych trójkątów, z czego trzy są zamalowane, stąd Trzy ósme figury zamalowano. Yy, jaką część figury zamalowano na, rys-, na rysunku F? I podobnie możemy sobie, widzimy tu trójkąty, dwa trójkąty fioletowe, dwa białe i jeden prostokąt fioletowy i podzielimy go sobie o tak na części, na trójkąty równoramienne. I teraz widzimy, że znowu części mamy osiem, z czego sześć jest pomalowanych. Zamalowano sześć ósmych figury. I ostatnie zadanie na dzisiaj, zadanie numer siedem. Na rysunku poniżej przedstawiono tabliczkę ułamków. Żółtym kolorem pomalowano jedną dziewiątą prostokąta. Dlaczego jedną dziewiątą? Bo jedna, jedna część jest żółta, pozostałe dwa, cztery, sześć, osiem jest niezamalowanych, czyli jedna spośród dziewięciu jest zamalowana. Kolorem niebieskim zamalowano dwie trzecie prostokąta, bo dwie części na trzy zostały pomalowane na niebiesko. Mamy odczytać, jakie ułamki zaznaczono kolorami. Bardzo proszę głośno sobie w domu odczytać i sprawdzamy. Jedna, druga. Fioletowym trzy czwarte. Różowym jedna piąta. Pomarańczowym dwa, cztery, sześć, osiem, tu jest dziesięć części. Prostokąt został podzielony na dziesięć części, czyli zamalowano cztery dziesiąte prostokąta. Białym dwa, cztery, sześć, osiem, pięć ósmych. pięć spośród ośmiu jest, pięć ósmych prostokąta jest pomalowane na biało. I jeszcze ostatni przykład, brązowy. Trzy spośród siedmiu kawałków jednakowych pomalowano na brązowo, czyli pomalowano trzy siódme prostokąta. Chciałabym, żebyście w zeszycie ćwiczeń, przechodzę do zeszytu ćwiczeń, mamy tu zadania na stronie sto trzeciej i bardzo proszę, żebyście wykonali zadanie pierwsze, zadanie drugie, zadanie trzecie, zadanie czwarte i piąte ze strony sto trzy i sto cztery. Do zobaczenia do następnej lekcji.